Witaj na kanale Autentyczny. Umów się na sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Nikt nie jest bezpieczny. Gdy urodziłeś się i wychowałeś normalnie, można przyjąć, że jesteś normalnym człowiekiem, bez zaburzenia osobowości. Wtedy niestety jesteś narażony na toksyczne jednostki, na różnego rodzaju zaburzenia osobowości, na różne formy psychopatii, w tym narcyza. Żyjemy w niebezpiecznych czasach i zdarzyć może się wszystko. Nikt nie jest bezpieczny, nikt nie ma kontroli nad tym, co zdarzy się jutro. Czy to będzie wypadek, czy to będzie epidemia, czy to będzie wojna, czy natrafisz na psychopatę, czy to jesteś prezydentem miasta i zostajesz zamordowany na scenie. Nikt nie może czuć się bezpiecznie, gdy jest na celowniku psychopaty. Możemy jedynie ograniczać niebezpieczeństwo, natomiast nie możemy go całkowicie wykluczyć. Jak już jesteś na moim kanale, to prawdopodobnie byłeś lub dalej jesteś w związku z narcyzem, w związku z socjopatą czy psychopatą, może z osobą z pogranicza, tak zwany borderline, czy jeszcze inną zaburzoną, toksyczną osobą. Może tylko zdobywasz wiedzę, by się przed tym ustrzec. To dobrze o tobie świadczy, natomiast nawet wiedza nie gwarantuje w stu procentach sukcesu. Większość osób jednak, gdy już się tu znalazły, to mają taki związek za sobą lub są w takim związku w dalszym ciągu. Większość ludzi nie poszukuje takich informacji na co dzień, dopóki nie przytrafi im się coś złego, gdy nie zmusi ich do tego konieczność. Złe rzeczy zdarzają się dobrym ludziom. Chorujemy, zarażamy się, mamy różnego rodzaju trudności dnia codziennego, czy to osobiste, czy te dotyczące naszego związku czy partnera. Często zastanawiamy się, dlaczego akurat mi to się przydarzyło, dlaczego nie komuś innemu. Ludzie umierają każdego dnia, czy to we wypadkach, czy wręcz czasem nawet w głupi sposób. Często nie są temu winni. Często winny jest ktoś inny, ktoś nieodpowiedzialny. Może to właśnie narcyz odurzony alkoholem czy narkotykami wsiadł za kierownicę. Z boku związki innych ludzi wydają ci się idealne, natomiast nigdy takimi nie są. Osobom z twojego kręgu znajomych, przyjaciół czy rodziny też wydawało się przecież, że jesteś w takim dobrym związku.
Często nie wiedzieli, co się dzieje, co się stało, bo wstyd nie pozwalał ci o tym głośno mówić. Wszystko działo się za zamkniętymi drzwiami. To właśnie główna cecha przemocy narcystycznej. Nikt o tym nie wie do czasu, gdy już się nie da dłużej tego ukrywać. Każdy z nas ma swoje wewnętrzne problemy, z którymi styka się na co dzień. Musi się z nimi zetknąć i zmierzyć. Nie ma ideałów, perfekcja nie istnieje. Może być tylko udawana przez narcyza. Właśnie on sprawia takie wrażenie. Patrząc z innej perspektywy nie dostrzegasz wad, bo one mogą się objawić tylko najbliższej osobie i to za zamkniętymi drzwiami. Może to twój partner, może to twoja rodzina, ojciec, matka, brat czy siostra, może współpracownik, znajomy, przyjaciel. Możliwości jest wiele. Niekoniecznie musi być to bliski związek czy małżeństwo. Jesteś tutaj z jakiegoś powodu, pewnie nawet z wielu powodów. Może chcesz się podzielić swoją historią, może chcesz usłyszeć, przeczytać, porównać sytuację. Związek z narcyzem był dla ciebie wyjątkowym wyzwaniem, jak nic innego. Był najgorszą rzeczą, najtrudniejszą rzeczą, najbardziej niezrozumiałą rzeczą, jaka cię spotkała. Przypuszczalnie wolałbyś złamać rękę czy nogę, niż mieć złamane serce, życie czy psychikę. Właściwa diagnoza i leczenie, terapia zajmuje znacznie więcej czasu niż w przypadku złamania. To długi proces, w którym musisz aktywnie uczestniczyć. Większość ludzi nie jest świadoma właściwego znaczenia słowa narcyz i głębi, jaka się za nim kryje. Kryje się za tym słowem nie tylko głębia, ale i ciemność, mrok, w którym czai się zło. Jesteś tutaj, by poskładać wszystkie pucle, by połączyć wszystkie kropki, by rozwiać wszelkie wątpliwości, by poskładać się w całość. Większość ludzi nie jest świadoma, dopóki się nie zetknie z narcyzem, który doprowadzi ich do skraju wyczerpania i do obłędu. Nigdy nie chciałeś, nigdy nie chciałbyś mieć do czynienia z narcyzem, ale teraz już to nieodłączny element twojego C V. To twoja zaleta, to twoja lekcja, to niezwykłe osiągnięcie przetrwać związek z psychopatą. Dzięki temu będziesz lepszym człowiekiem, stawiając właściwe, odpowiednie granice i stawiając siebie na pierwszym miejscu. Życie potrafi się zmieniać z dnia na dzień, czasem z minuty na minutę. Nie mamy na to wpływu, nie mamy nad tym kontroli. To, co możesz kontrolować, to, co powinieneś kontrolować, to samego siebie.
Życie możesz zmienić w pozytywnym kierunku, jak i negatywnym kierunku. Wiemy już, że związek z narcyzem prowadził cię tylko w negatywnym kierunku i odciągał jak najdalej od czegokolwiek pozytywnego. Narcyz przekręcał ci strzałki z drogowskazami w drugą stronę. Twój G P S nie łapał już sygnału, a w tej narcystycznej mgle nawet mapy na nic się zdawały. Może jutro wybuchnie wulkan, spadnie asteroida, będzie trzęsienie ziemi, a może tsunami. Nikt tego nie wie i nie jest w stanie się w stu procentach uchronić. Tak samo nie jesteś w stanie w stu procentach się uchronić przed psychopatą. Nie chcesz zastanawiać się, czy mogłeś zrobić coś inaczej, zrobić coś lepiej w danym momencie, w danej chwili. Robiłeś jak najlepiej. Wtedy miałeś inny poziom wiedzy, inną ocenę, była inna sytuacja. Teraz jest inaczej. Zastanawiając się nad możliwościami, możemy tylko kreować alternatywną przeszłość, rzeczywistość czy historię. Możemy się zastanawiać, czy nie lepiej byłoby pozbyć się problemu, jaki był Hitler czy Stalin zawczasu. Można tak się cofnąć do samego początku, do węża, jabłka, Adama czy Ewy, Kaina czy Abla i wielu innych. W danej chwili podejmujemy najlepsze decyzje w oparciu o aktualnie posiadaną wiedzę. Nie ma sensu żyć w przeszłości, nie ma sensu żyć w przyszłości, bo nie mamy nad nimi pełnej kontroli. Que sera, sera. Co będzie, to będzie. Nie wiemy tego. Wiemy natomiast, że narcyz nigdy się nie zmieni. Gdziekolwiek teraz jest, z kimkolwiek teraz jest, to najprawdopodobniej proces dewaluacji już się zaczął lub zaraz się zacznie. Nie jesteśmy bezpieczni, nikt nie zagwarantuje ci pełni bezpieczeństwa, żadna polisa, żaden przedstawiciel ubezpieczeniowy, żaden przedstawiciel służby zdrowia, żadna firma farmaceutyczna nie da ci sto procent gwarancji, że jutro nie wybuchnie kolejna epidemia, a może po prostu ktoś stwierdzi, że jest nas tu już za dużo. Na kogo wypadnie, na tego bęc. Najbardziej nieprawdopodobne scenariusze filmowe, apokaliptyczne, zrealizowały się i to w ciągu tylko ostatnich kilku lat. Nikt nie wie, co będzie za kilka lat, nikt nie wie, co będzie jutro. Możesz jedynie żyć najlepiej, jak potrafisz tu i teraz. Za kilka lat małpy faktycznie mogą być latające. Kiedyś niewyobrażalne wydawało ci się, że spotkasz psychopatę, że go pokochasz i że tak to się zakończy.
Skoro wydarzyły się najbardziej nieprawdopodobne scenariusze, to zdarzyć może się wszystko. Inni ludzie też nie mają w zwyczaju dzielić się tym, co ich boli. Często się tego wstydzą, a ty myślisz, że wszystko jest u nich idealnie. Nie jest. Natrafiłeś w swoim życiu na narcyza psychopatę i nie miałeś na to wpływu, nie miałeś nad tym kontroli, nie miałeś wtedy takiej wiedzy, a czasem nawet wiedza nie jest w stanie nas uchronić. Teraz jesteś już inny, lepszy, zdobywasz i pogłębiasz wiedzę, stajesz się świadomy, ustanawiasz granice. Starasz się być najlepszą wersją samego siebie każdego dnia. Gdy nie możesz przestać myśleć o narcyzie, to wiedz, że pewnego dnia to się skończy. Musisz przez to przejść, przejdziesz przez to, jesteś już na właściwej drodze. Możesz liczyć na profesjonalną pomoc, gdy jej potrzebujesz, a czasem nawet poradzisz sobie sam. To już twoja decyzja. Nikt nie jest bezpieczny. Wszyscy jesteśmy śmiertelni i zdarzyć może się wszystko. Każdy związek z narcyzem ma wyznaczoną datę końca. Tak samo nasze życie. Nie znamy ani jednego, ani drugiego. Nie mamy nad tym kontroli. Pewnego dnia zrozumiesz, że musiałeś przez to przejść, by dotrzeć do zupełnie innego, lepszego miejsca, by stać się kimś lepszym. Każdy z was znajduje w życiu swoje Westerplatte. Jan Paweł drugi. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.